PP. Ale z Grootem teraz będę mógł pogadać o tej roślince. Jednej. O której wcześniej nie mogłem. Czemu on za mną chodzi? Halo! O której wcześniej nie mogłem pogadać, bo no byli zamknięci u Rocketa. Dlaczego ty za mną chodzisz, Drax? Why? Tak to powinno wyglądać, czy coś się zbagowało? Halo? Zobacz, Drax, jestem u ciebie w pokoju. Skomentujesz to? Chyba nie. Dobra, idziemy do Groota. O, Gamora tu jest. I lama. Rozciąga się.
Wiem, że te kable wyglądają smakowicie, ale nie są do jedzenia, okej? Poproś Draxa o pakiet, jeśli jesteś głodna.
Odgłosy głodnej lamy. Ciekawe, czy do czegoś tam lama przyda. Kiedykolwiek. Mogę ją głaskać w nieskończoność. Ale dobra, tu jest pudełko. Powinno być gdzieś. O, jest tu. Nie będę mógł teraz pogadać. Oj, tam roślinka jest jakaś.
Uuu, <laughs> jaka zakręcona! To jest roślina? Ciekawe, gdzie Groot ją znalazł.
Ona była w tym. Ona była w tym biurze tej Korel. To kojarzę.
Zdaje się, że już to gdzieś widziałem. Czy Groot zabrał to z Nowhere?
Dobra. To pogadajmy o tej kostce.
Według meldunku kolekcjoner zgłosił 14 lat temu kradzież Groota.
<laughs> Możemy pomóc?
Tak.
O, hej, Rocket, Groot! Jak tam?
A ty co grzebiesz w ciumie Groota, Quill?
Jestem
Tak właściwie to ja znalazłem to.
Nie masz nic przeciw?
Chwila, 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 chłopaki! Groot, nie chciałem naruszać twojej prywatności. Nie wpadłbym na to. Ja byłem ciekawy tego raportu, który znalazłem.
<laughs> Ta. I ten raport akurat przywołuje u Groota masę bolesnych wspomnień. Brawo, Quill!
Jestem Groot.
Nie, niedobrze! Kolekcjoner zamknął cię w klatce jak jakieś zwierzę. I jakby nie wystarczyło, że straciłeś planetę.
Jestem Groot.
Dobra. Groot odpowie na twoje głupie pytania.
O. O planecie X. Kolekcjoner. Na początku weźmy o planecie.
A co z twoją planetą?
Jestem Groot.
Nie mówiłeś mi tego.
Jestem Groot.
Co on mówi?
Mówi, że Chitauri wysadzili ją, próbując nową broń zagłady.
Okej.
Jasna cholera. Okropność.
Jestem.
Wszystkim tutaj okropność się działa.
To nie jest najgorsze.
On chyba nie powinien za mną chodzić, Drax.
Mówi, że po wysadzeniu planety inne światy złączyły siły, ale nie miały szans z Chitauri i też je zniszczono.
Jestem Groot.
Twierdzi, że jest ostatni z gatunku.
No, Groot. Tak mi przykro. Nie wiem, co bym zrobił, gdybym był ostatnim człowiekiem.
Jestem Groot.
Mówi, że nie jest tak źle, bo ma nas.
O. Dobra, kolekcjoner.
Jak ty w ogóle trafiłeś do kolekcjonera?
Jak myślisz, ukradł Groota?
Jestem Groot.
Dobra, ty powiedz.
Jestem Groot.
Idź, Drax, stąd, halo.
Kolekcjoner znalazł go u zarania wojny, wśród resztek planety.
No, jasny gwint.
Ale tylko kawałek, drzazgę. Reszta przepadła, jak pozostali.
Okej. I się odrodził z drzazgi.
Tylko drzazgę? Czyli nie możesz umrzeć?
Jestem Groot.
Może umrzeć, ale nie umrze, bo mu nie pozwolę. I jak będzie trzeba, zasadzę cię i milion razy.
Jak ten kolekcjoner cię znalazł?
Jestem Groot.
Dron go znalazł, uśpionego w przestrzeni. Tivan szuka nowych gatunków w całej galaktyce.
Jestem Groot.
Niewolnictwo to nie ratunek.
Jestem Groot.
To bo jest bardzo ciekawa rozmowa.
Upiera się, że kolekcjoner go uratował, zasadzając go i trzymając w klatce, póki go nie ukradłem. Stąd ten flarczony raport.
Okej. A czemu go ukradłeś?
Jest ciągle aktualny ten raport?
Swoją drogą?
Kolekcjoner się o niego upomni?
Widujesz jakieś złote dekle?
Skoro tak. Wiem, że niewiele gadamy, Groot. Wiesz, z wiadomych przyczyn. Nie widzę tej ekipy bez ciebie. Nie zmienię przeszłości, ale staram się o lepszą przyszłość.
A czy Groot nie może się nauczyć innych języków? Swoją drogą?
Jestem Groot.
Mówi, że wie i jest wdzięczny.
Proszę bardzo. Na razie. Szkoda, że Drax za mną chodzi i nie daje mi spokoju. Tam Gamora powiesz jeszcze?
Hej, Gamoro!
Odejdź, Peter.
Co on robi?
Daj spokój. Tak, tylko zaglądam.
Hello.
Chyba powiedziałaś sporo mocnych rzeczy. Może chcesz pogadać?
Nie potrzebuję rozmowy.
Okej. Dobra, bez gadki. Pośpiewajmy.
Co?
Oh, oh, who's the hunter? Who's the game? You feel the beat, call your name. Dalej, wiem, że to znasz. I hold you close in victory.
To jest dziwne.
I don't want to tame your animal style.
Przez tego Draxa niszczy cały klimat. A dobrze, że przynajmniej nie stoi mi na twarzy.
You won't be caged in the call of the wild. No dalej, śpiewaj!
Shooting at the walls of...
Shooting at the walls of heartache.
Biedna lama.
Bang, bang!
I am the warrior.
I am the warrior. I am the warrior.
Well, I am the warrior. And heart to heart you'll win. <laughs> Widzisz? Tylko śpiewanie.
Dobra, bardzo ją lubię. Zawsze dobrze działa. O czym chcesz pogadać?
O, możemy pogadać. Zapytaj o Rakera. Dobra.
Pogadamy o gościu, któremu wyrwałaś ramię?
Nie ma o czym gadać.
Ale odrąbałaś mu ramię.
O.
I tylko tyle. Wciąż tam jest, z Niki, manipulując nią swoimi sprytnymi kłamstwami i obietnicami. Przekonuje wszystkich... Ach, nie da się ich odzyskać.
Kogo widziałaś? W obietnicy. Czuję, że to wcale nie był Thanos.
Nikogo, bo to było kłamstwo. Musimy to powstrzymać.
Ale widzisz, musiałaś kogoś.
Racja.
Nebulę?
Pracuję nad tym. Tylko... Proszę, tylko nie rozpłataj ładowni.
Przesuniesz się?
Uda mi się uciec bez niego?
Nie mogę dokończyć układu, gdy wchodzisz mi w drogę.
Idź ode mnie, Drax, halo.
Gdybyś nie zauważył, to wszedłeś mi w drogę.
Nie, nie wszedłem. Co tam powiesz, Rakiet?
Jedno całe ramię. Załatwiliśmy jakieś 10% Rakera.
Powinniśmy zostawić pozostałe 90% w spokoju. Nie powiem, że nie cieszę się z możliwości rozkręcenia tego cudeńka, ale nigdy już nie chcę zbliżać się do tego flarkowego kultu.
Ale będziemy musieli i tak. Nie czaję, po co tu jest przybliżenie, ale dobra.
Zdaje się, że mordercza mamuśka jest dziś wyjątkowo cięta. Hej, lepiej nie przetnij niczego w ładowni.
Mhm.
Nie planujemy żadnego uzupełniania zapasów.
Jestem Groot.
To już było.
Surowy? Przepraszam bardzo, ale to nie ja opowiadałem się za rzuceniem się tym flerkenom. Co nie, Drax? Tak.
Okej, dobra, to nadróbmy wszystko, pogadam znowu sobie z wszystkimi. I wtedy polecimy dalej.
O czym chcesz pogadać?
W porządku, zrobiłem swoje.
Serio?
Tak i świetnie mi poszło. Już ci nie przeszkadzam w zgłębianiu ostrza.
Jasne. Przesuniesz się?
Myślałem, że będzie może coś innego, ale no za dużej zmiany nie było pomiędzy jednym a drugim tekstem. Więc tutaj mam wszystko załatwione, więc idziemy do...
I co powiesz, brachu? Skoro kontrakcji już nie ma, to gdzie teraz będzie nasze główne centrum rozrywki?
Tam.
Jestem Groot.
Tam powiesz?
Jedno całe ramię. Załatwiliśmy jakieś 10% Rakera.
A, to już było.
Powinniśmy zostawić pozostałe 90% w spokoju. Nie powiem, że nie cieszę się z możliwości rozkręcenia tego cudeńka, ale nigdy już nie chcę zbliżać się do tego flarkowego kultu.
No spoko, dobra. Idziemy tutaj i lecimy na kolejną misję, no bo tu wszystko już zrobiłem raczej. O, Groot tu jest, dobra, z nim nie gadałem jeszcze.
Jestem Groot.
A ty, Krzaku, wszystko gra? Na pewno? Widzieliśmy tam mocno porąbane rzeczy.
Jestem Groot.
Ta, nie jestem dobrą osobą do tej rozmowy.
No niestety.
Na pewno musisz to obgadać z Rocketem. Bardzo dobrze, że macie siebie. Trzymaj się.
Jestem Groot.
A no jesteś. Dobra, lecimy w takim razie na kolejną misję.
Jest już coś?
Zajebista teleportacja.
Jestem Groot.
Strażnik Galaktyk.
O, Kosmo.
Kosmo, stary. Gdzie byłeś? Wzywaliśmy cię.
Oj, Pieterze Quillu. Kosmo nie miał już jak. Zawital u nas powszechny Kościół Prawdy.
O.
Co? Nic ci nie jest?
Teraz już w porządku. Kosmo na czas został ostrzeżony, ale kora kontinuum wyłączona dla bezpieczeństwa. Niezły dzień, da?
Prawie pomarliśmy przez twoje węszenie. Pogadamy na miejscu.
Nie. Ten problem jest większy niż Kosmo. Strażnik Galaktyk musi lecieć na Xandar i prosić o pomoc Wszechumysł, nie mnie.
Na Xandar! Sprawdźmy to.
Kosmo nie zdoła się przebić.
I ten dziadek będzie prezentować się wszechumysł w tej grze.
Strażnik Galaktyk musi teraz...
O.
Kosmo, jesteś? Co się stało?
Jestem Groot.
Czyje to statki? Domyślam się, ale...
Czy to jest atak?
Tuście się skryli, tchórze plugawiący honor Lady Hellbender.
Kapitan Chwała? A.
Fajnie.
A kim ty, flurwa, jesteś?
Zwykle nie nawiązuję konwersacji z istotami pośrednimi. Ale kontrakt z Lady Hellbender ma inne wskazania. Tak więc, wynaturzenie, możesz zwać mnie mym tytułem. Jam, Kapitan Chwała, lider letalnego Legionu.
Ta muzyka trochę zagłusza to, co mówi.
<laughs> Letalny Legion? Chyba Legion Lamusów. <laughs>
Otoczyli nas.
Słuchaj, kumam, że Lady Hellbender zieje ogniem, ale to marny moment.
Czyście sądzili, że zdejmie list gończy, bo w jakiś sposób umknęliście braciom krwi na Nowe?
Tak?
Więc odmuszczeniem im dorównujecie. Ale mnie nie umkniecie. Tego bądźcie pewni.
Chcę z nim zawalczyć!
Daj mi kilka chwil, rżnij głupa, Quill.
Czemu on jest wyciszony?
O, dokąd idziesz?
Czemu go wyciszyli?
Ktoś mnie wyciszył?
O. No.
Jestem Groot.
Co?
Jestem Groot.
Powtarzasz tylko jedno zdanie bez sensu.
Więc, ile w ogóle daje ci za to Lady H? Powiedz, dużo?
Próbujesz ją przelicytować?
Może? Zależy. A ile by trzeba?
Nic z tego.
Każdy ma jakąś cenę, chwało. Nawet ty.
Nie oczekuję, że wy, rasy niższe, pojmiecie podstawowe pryncypia honoru, a także zwierzchności.
Okej.
Kiedy zawieram kontrakt, to go wypełniam. Zawsze.
Ta, dobra.
To ile liczysz za honor?
Mnie nie podkupi nikt. A z pewnością nie wy, szumowiny z rynsztoka. Ja jestem Glari z Imperium Kree. I jakże oczekuję dnia, gdy rasa Kree unicestwi wasze poślednie ludy.
Okej, Kree to jest, jo.
Faktycznie słowa godne Kree.
Ale tej postaci nie znam z Marvela.
Raczej aroganckiego kołka.
Dosyć! Czeka was zagłada. Nie puszczę.
Pokaże nam te nowe zabawki, które robił? Rocket?
Zobaczymy, pancerny łbie, bo Milano cię rozniesie po niebie.
Wasz statek nie ma takiej mocy.
Cześć, Austin! Witam!
Powtórz
Tam słychać? Ukrycie nielegalnego towaru Rocketa opłaciło się, dzięki niemu ulepszono broń Milano.
To ciekawostka, co zalegała w takiej jednej
Swoją drogą, teraz poprawiłem trochę na live'ie i jest tam czat. Muszę go trochę zmienić. Teraz tak patrzę, bo za szybko trochę znika. A my lecimy dalej po naprawieniu trochę czatu.
Wygląda na to, że nas nie doceniłeś.
Sprawdźmy nową broń strażników.
I znowu latanie. To przypomina mi Lego Star Wars The Skywalker Saga.
Trochę go naderwałem! A Lady H nie wystarczy jakiś nasz weksel?
Zażąda zapłaty we krwi. Zapewne twojej.
I na easy są.
Czekajcie, nalegam. Ja z rozkoszą was.
Nie Austin, mam tylko Harry Pottera
Żeby ci spuchło ego? Nie, dzięki.
i Więzienia Azkabanu i Książę Półkrwi po polsku. Tylko Książę Półkrwi też bez manuala.
Jak się zrobi gorzej, to w tył i na lepsze pozycje.
No albo można też bagnet na broni i siada już.
Mówię, to, że teraz czat będzie widać, to będzie chyba lepsze, bo
Trzymaj się, krzaku, jeszcze nas nie uwidzisz.
dziwnie czasem odpowiadać. Przy montowaniu odcinku to dziwnie dla mnie wygląda. Że odpowiadam nawet nie wiem na co komuś.
Powoli coś giną te ich statki.
Wytworzymy dzieło, Rocket.
Tak, po polsku.
Twój artyzm.
Jakby nie było po polsku, to bym nie brał.
Mają przepaskudne wyczucie czasu.
Halo, rozwaliłem mu już pół floty. Jeszcze 3 statki zostały.
Całkiem miło mieć na karku tych łowców. To znaczy, że wyrabiamy sobie reputację, no nie?
Normalnie to byłby niezły trening, ale kapitan Kapucyn ma wyczucie czasu jak kot.
Już ostatni letalny fruwalny?
Nie chcę sprzedać.
Słuchaj tego, co mówisz. Poszliście w budyń z pyłem.
Chyba że no znalazłbym cały zestaw w jeszcze lepszej kondycji.
Prosto w cel.
To mnie mogę kartkować.
Ha, ha, ha!
I kto teraz jest istotą pośrednią, co?
To wtedy może.
Popisuj się do oporu, Quill.
Peter, ja to coś odbieram.
Obrazili mi dziecko.
Co?
O. On chyba miał coś mówić. Pokazuje się jego awatar, nic nie mówi.
To tyle? Tego się tyczyły te przechwałki? Nic, to... Cóż, to na pewno bardzo wygodne. To może coś z tym zrób.
Halo. No mówię, głos się znowu rypie. Ta gra jest tak zbagowana, że aż szkoda gadać. Nareszcie odkryłem, którym się...
Lady Czacha zawsze się wklini nie w czas.
Ona tu jest?
Nie, jej cyngle tym razem.
Nareszcie odkryłem, którym się unika pocisków.
Zaczynam myśleć, że wpieniliśmy całą galaktykę!
To już był większy łomot. Walmy mu dalej w wytechy.
Ale na easy to jest walka.
Dzięki, czyli znaczy, że się uda.
Gdyby nie te bugi, to by była jeszcze milsza. Że podobno ktoś coś mówi, ale naprawdę nic się nie dzieje. Ale wydaje się łatwy. Albo ja mam jakąś zajebistą broń.
Nie, nic a nic.
Milano wyraźnie to czuje.
A gdzie on jest?
Jeszcze dwa życia ma.
Aha, nie sądzę, żeby galaktyczna rzeź obchodziła te urwisy No wiesz, najemnicy.
Albo trzy.
Tak jak i my!
I się zgadza, właśnie chcieliśmy zwalić problem na kogoś innego.
Gość zaczyna brzmieć jak sam Rocket.
To jest lapidarność języka, Quill.
Chciałbym wiedzieć, jak brzmi. Ale niestety gra jest zbagowana.
No zabijcie ich już!
Autyzm, nie pośpiech!
Ha! Quill próbuje niańczyć najstraszniejszą zabójczynię galaktyki.
I ostatnie życie.
Trzymasz się, chwało?
No mówię, to jest sad.
Naprawdę musimy lepiej dbać o Milano.
A ta gra już jednak trochę ma.
No, chyba dostaniesz po tym wszystkim płukankę z woskiem.
To nie działa, czy na PC też tak samo działa.
Jak tylko ktoś połata ci te dziury.
Chyba że to kwestia tego, że gram w... Chyba że to jest kwestia tego, że ja mam francuską wersję tej gry i po prostu dubbingi są coś zrypane. Może być to i kwestia tego. Choć nadal było dziwne, nie dograli na przykład czegoś, albo źle wmontowali. Ale kto wie.
Zeżrij to, Lady Holender!
Mam level up.
Sądzę, że jeszcze się pokażę.
Lady Hellbender, pomartwmy się potem. Teraz podróż na Xandar. Do dechu!
Lecimy! Na Xandar. Jestem ciekaw, jak tutaj będzie wyglądać on. Bo to też go znam z filmów. Komiksów nic. Co to miało być?
Trzeba cię posklejać.
To kiedy dotrzemy na stację.
Żadne wiadrogłowie nie zbliży się do...
Nowy Xandar.
Wow, tu jest korek na pół kosmosu.
Chyba tylko z początkiem wojny galaktycznej było tu tyle statków.
Otwórz kanał, Groot. Spójrzmy, co się dzieje.
Jestem Groot.
Trzeba lecieć. Ogniwa są na wyczerpaniu. Wsparcie techniczne koniecznie musi...
To przybysze z nawróconych światów.
Czyli uchodźcy?
Muszę natychmiast szybko dokonać. Błagam, odpowiedzcie.
Groot, już wystarczy.
Strzelają sobie.
Nie ma tu żadnych promów ratunkowych. Ignorują ich.
Nie, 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 no nie. Choć korpus to zbiór świętych hełmofoniarzy, mieli pomagać innym ludziom. To ich cały flurwiony sens.
Wyluzuj, Rocket. Poprośmy stację o kontakt z wszechumysłem. Groot?
Witamy w sztabie Korpusu Nowa.
O.
Proszę wybrać preferowany język komunikacji.
Wspólny galaktyczny, cholera wie co i cholera wie co, weźmy.
Tylko weź Kree, a odciamkam ci uszy.
Jestem Groot.
No wiem, ale tak wszyscy sobie popatrzymy, jak gwiazdor myli słowa.
W czym możemy pomóc?
Katalog kadr, przestępstwa, dołącz do korpusu.
Peterze Quillu, róbże to tak, bym nie wybuchł.
Lepiej zgłosić, co szykuje Rej.
Zamiar przestępstwa?
Wszechumysł jeszcze nie wie?
Może nie wszystko.
Flurbiaj!
Wiemy o zaistniałym zagrożeniu,
lecz nie możemy skierować ku niemu zasobów.
Wybierz coś już, Peter.
Tuż po skanie statku.
Katalog kadr.
Nasze bliskie
ideału algorytmy wybrały
funkcjonariuszy do kontaktu.
Nowa nas profilują? Ale jak to?
Jestem Groot.
Prosi, byś wybrał wszechumysł.
Wykluczono opcję przekierowania zasobów
w celu bezpośredniej komunikacji.
Przepraszamy za niewygody.
Halo.
No nic, warto próbować. To pokombinujmy inaczej.
Jestem Groot.
Groot chciałby zgłosić przestępstwo.
Dobra, zgłośnie przestępstwo.
A zamiar przestępstwa?
To świetne! Zgłośmy coś, co planujemy i zrzućmy winę na innych szmondaków.
Serio? To konieczne?
Lepiej by wiedział o obietnicy.
Zgłoś przestępstwo, oddaj się w ręce sprawiedliwości, spłać mandat.
Na wszystkich możliwych pasmach.
Tak.
Łączenie z serwisem bankowym.
Łączenie z serwisem.
Nie wierzę, że zadziałało.
Strażacy Galaktyki.
Wytłumaczcie się.
Ej, wszechumyśle, to już kopę lat. To ja. Peter Quill, Star-Lord.
No, mówi się strażnicy. Wgraj erratę.
Musisz nam pomóc.
Spłacić dług?
Nie! Nie, gdzie tam? Ocalić galaktykę.
Galaktyka nie przetrwa, Peterze Quillu.
Co?
Obsesja zwana obietnicą
Zalewa jej systemy, nawracając to,
co napotka.
Książę Półkrwi był twoją grą dzieciństwa, Austin?
Rozniosła się z załogi jednej gwiezdnej
fregaty na wielorakie stacje.
Światy i systemy.
Praxius 9, Rygiel 3,
75, 2, 2,
2% Galaktyki Andromedy
utracone.
No jasne, po co ma mówić o kontrakcji?
Mają mówić. To jest świadomość zbiorcza.
Słuchaj, wiemy, kto stoi za obietnicą. Widzieliśmy to na własne oczy. Teraz ta wiedza przyda się wam w stawianiu oporu.
Jak możemy to ująć jaśniej?
Powszechnego Kościoła Prawdy
Nie powstrzyma nic.
Mówiłam.
Jak to nic?
To jest maszyna.
Tak, ja po części też, wiesz. A lepiej nie mów do mnie per to.
Da się ich zatrzymać. Może nie my sami, ale wy, wojenni herosi, kiedyś pokonaliście Chitauri.
To cały sojusz i ruch oporu
Pokonali Chitauri, a nie tylko my. Ale najpierw
Chitauri zniszczyli nasz rodzimy
świat oraz zdziesiątkowali
lud.
Jestem Groot.
Tak, dla mnie też klapa. Było pryskać, kiedy się dało.
Dokonaliśmy analiz 12
milionów 405 tysięcy
840 bojowych scenariuszy.
Dziwnie ten głos brzmi.
Obecnie szanse na pokonanie powszechnego
Zmieniający się ciągle.
Powszechnego Kościoła Prawdy to około
0,3%.
To jest duża liczba.
A to źle? Bo brzmi źle.
To źle.
A teraz raczcie wybaczyć.
Siły Powszechnego Kościoła Prawdy
Ciągną w te rejony kosmosu.
Kluczowym jest opuścić je nim
Przybędą.
Wy uciekacie?
A co będzie z uchodźcami? Zostawicie ich na pożarcie?
Nasza główna dyrektywa mówi o zachowaniu
zachowaniu kultury Zandaru. I to ona
jest nadrzędna.
Nie wiecie, jak wygląda wasz świat? Zandar to może kiedyś miał kulturę.
Kultura to coś więcej niż miejsce.
A jednak Chitauri stworzyliście nowy Zandar w dawnym systemie, mimo ryzyka.
Dokąd się wybiorą?
Dokąd chcecie lecieć?
Proszę zrozumcie.
Nie mamy możliwości udzielać informacji tego rodzaju.
Czynnikom niezaufanym.
W ogon mnie zaufajcie.
Długo chcecie kryć się przed kościołem? Milenia? Eony?
Tyle, ile należy.
A jak spróbujecie wrócić, ich liczba was przytłoczy.
Wasza kultura przetrwa, lecz nigdy nie będzie bezpieczna.
Faktycznie. Ale i tak trzeba
odejść.
Bo
Wszystkie statki poznikały nagle.
Przyczyn.
Kościół wciąż gromadzi zasoby i
przerósł wpływami wszelkie modele
probabilistyczne.
To update'ujcie modele.
Nie potrafimy przeprowadzić wyliczeń ich
nonsensownego źródła mocy.
Energii wiary.
Energia czerpana z wiary
przeczy logice. Nie potrafimy wyliczyć
prognoz walki z czymś, co nie powinno
istnieć.
Więc dacie Kościołowi wygrać?
Niepoliczalnego źródła mocy
nie można skontrować.
Świadome istoty zwykle nie mają luksusu wyliczania szans przed podjęciem walki.
Dlatego zawodzą.
Moc nowa?
Adrax, tępy jak Huba, a jakoś nie zawodzi.
Dobra, weźmy to.
A wy nie władacie mocą Nowa? Magiczną energią? Siłą korpusu Nowa?
Ona Nie jest magiczna.
Ale tak.
To jak wytłumaczycie to coś? Bo z zewnątrz nie widać tu żadnej logiki.
Według Thanosa rodzą ją żywe komputery Xandaru.
Żywe komputery Xandaru są
Mocą Nowa. Ona istnieje, bo my istniejemy.
A my istniejemy, więc ona też.
Więc korzystacie ze swojej zbiorczej mocy, tak jak Raker z wiary innych. Może to naświetli wam metody Kościoła.
Możliwe. Zawdzięczamy wam nowe dane do wyliczeń.
Strażnicy Galaktyki. Zbadamy
je później.
Zasiałeś ziarno wątpliwości w obwodach logicznego wszechumysłu.
Wciąż odchodzicie?
Jest to decyzja podjęta przy rozpatrzeniu
Rozpatrzeniu wszelkich możliwości. Analiza
całości baz danych ujawniła
tylko pojedynczy byt zdolny
ich powstrzymać.
Czyli co?
Nieco. Kto?
Adam Warlock. To pierwotny złoty Bóg Kościoła.
Kościoła.
Warlock!
Niestety spotkała go zguba w
Ostatni rok galaktycznej wojny.
Super, czyli że nikt.
Raduje nas wasze dotarcie.
Może to był kamień Warlocka właściwie.
Stwierdzamy nieodległe zakończenie
Przygotowań do podróży. Bywajcie więc,
strażnicy.
Kamień umysłu.
Wypisz, wymaluj nowa. Nigdy nie pomagali, czyli w normie.
Muszę sobie sprawić większy monitor. Lepiej by się to oglądało, albo grało dla mnie.
Co? Żartujesz? Mówi, że telepomoc ciągle chce ściągnąć mandat.
Potwierdźmy, dobra.
Dobra, miejmy to już z głowy.
Galaktyczna bieda! Zapłać grzywnę korpusu Nowa.
Potwierdź opłatę.
O, co? Tu się kończy kosmos, a ty fyrtasz pieniędzmi na jakieś mandaty?
Decyduję się na trzeba zapłać grzywnę.
Ogarnij, zaraz tu będzie najazd kościoła. Zaskoczy blokada i będziemy na odstrzał. No, dobrze, że coś odhaczone. Wynośmy się.